Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w tę gorącą lipcową sobotę. Nagrywam w sobotę, Wy zobaczycie to w niedzielę. Słuchajcie, chciałbym się dzisiaj zająć tematem, który jest bardzo ważny dla karawaningowców, a który no, często jest pomijany. O toaletach. O naszych karawaningowych toaletach. W ankiecie, które, którą przeprowadziłem na naszej grupie Dyliżansem po Polsce, zapraszam bardzo serdecznie na naszą grupę, dziewięćdziesiąt trzy procent badanych, tak to nazwijmy, opowiedziało się za toaletą chemiczną, że używa toalety chemicznej. siedem procent nie korzysta w ogóle to, z toalety w swojej przyczepie bądź kamperze. Opcji było kilka. Była toaleta chemiczna, toaleta kompostująca, mieszająca, gazowa, spalająca i tak dalej, i tak dalej. I tylko te dwa punkty zostały przez naszych użytkowników zaznaczone. Pociąg się odezwał. Słuchajcie, jakiej toalety my używamy? My używamy toalety chemicznej. Porta Potty sto sześćdziesiąt pięć, jak widzicie, to jest tego typu toaleta. Zbiornik dwadzieścia jeden litrów na e, nasze produkty i piętnaście litrów e, wody w spłuczce. Jest to oczywiście toaleta chemiczna, czyli trzeba do tej toalety wlać odpowiednią chemię e, do zbiornika dolnego, jak również do spłuczki. Są chemie, które można wlać tą samą do, i do zbiornika dolnego, i do zbiornika górnego. Jakie są zalety takiej toalety? Oczywiście łatwość obsługi. Wlewamy tą chemię, siadamy, robimy co mamy zrobić. Potem to po prostu wylewamy, oczywiście w miejscu do tego przeznaczonym. Na ile nam starcza taka, taka toaleta? Słuchajcie, <clears throat> na nas dwoje cztery, pięć dni to już jest maks. Tyle, na tyle nam wystarcza, jeżeli oczywiście nie mamy innej możliwości, nie robimy e, na przykład jedynki na zewnątrz czy coś takiego. cztery do pięciu dni i toaleta jest zapełniona. Cena od dwustu kilkudziesięciu do powiedzmy, nie wiem, czterystu złotych i łatwość obsługi. To są dwa podstawowe plusy tej toalety. Jakie ma wady? Ciężar. Przede wszystkim ciężar, dlatego że w momencie, kiedy tutaj jest te piętnaście litrów wody, to oczywiście waży to ponad piętnaście kilogramów. Jeżeli mamy dodatkowo zapełniony ten dolny zbiornik, również to wszystko waży, bo czasem trzeba to przestawić. My to trzymamy w kabinie prysznicowej naszej, więc żeby się wykąpać, no musimy tą toaletę jednak wystawić.
Słuchajcie, konieczność użycia chemii. Tą chemię trzeba jednak kupić, to nam zwiększa ten koszt. Konieczność opróżniania tej toalety tylko i wyłącznie w miejscach do tego przeznaczonych. Przepraszam, już nie będę tak pukał. Możemy to opróżnić tylko i wyłącznie w odpowiedniej stacji zrzutowej bądź do Toi-Toja, bo w Toi-Toju również można taką toaletę jak najbardziej opróżnić. Chemia, która jest stosowana w tych toaletach i w Toi-Toju, nie różni się zbytnio. Zresztą my ostatnio kupiliśmy chemię, która jest stosowana również w Toi-Tojach. I tą konieczność opróżniania tych toalet w odpowiednich miejscach mieliśmy okazję przetestować podczas naszego ostatniego wyjazdu. O ile wcześniej raczej nie bywało z tym problemów, to ostatnio na naszym ostatnim wyjeździe w Bieszczady, no, podczas powrotu dało nam się to we znaki, bo naprawdę na, na przestrzeni dwustu chyba kilometrów nie mieliśmy możliwości w ogóle zlać naszej toalety. Nie było gdzie, nie było Toi-Toja <laughs> dostępnego, nie było stacji zrzutowej nigdzie, tak więc no jest to, jest to dość potężna wada naszym zdaniem tej, tej toalety. Dlatego postanowiliśmy zmienić naszą toaletę chemiczną na toaletę separacyjną. Ceny takich toalet zaczynają się powiedzmy od sześciuset do siedmiuset złotych w górę. Chyba jakiegoś poziomu ostatecznego nie ma tutaj, jeżeli chodzi o toalety separacyjne, bo widziałem już toalety za trzy tysiące, cztery tysiące, sześć tysięcy złotych. Najtańszą opcją tutaj jest Boxio, które kosztuje około siedemset złotych. Jest jeszcze Trobolo, nie, Trobolo Bila Box jest troszkę tańsza, bo jest około sześćset złotych. Jest to dalej dość sporo, tak? Jest to dość, dość spora cena za, jak na toaletę. Ale słuchajcie, niedawno na rynku pojawił się swego rodzaju game changer. Na rynku, a konkretnie w sieci niemieckich sklepów spożywczych, <laughs> oczywiście w wersji e, internetowej, pojawiła się taka to, oto toaleta separacyjna. E, jest to toaleta marki Crivit, jest to oczywiście marka własna Lidla, wszyscy wiemy, o jaki sklep chodzi. E, ta toaleta kosztuje, uwaga, sto czterdzieści dziewięć złotych. Tyle za nią zapłaciliśmy. Z tego co widziałem, w tej chwili jest dziesięć złotych droższa, kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale zniknęły ze sklepu. Nie ma ich w tej chwili, nie są dostępne, trzeba po, po prostu na nie polować.
Dla tych, którzy w ogóle nie wiedzą, jak działa toaleta separacyjna, pokazuję i objaśniam. Toaleta separacyjna posiada dwie komory. Zaraz Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda w środku. Komora na jedynkę i komora na dwójkę. Jedynka wpada do takiego oto zbiornika. Ten zbiornik ma około pięciu litrów. Chyba pięć litrów dokładnie nawet, z tego co pamiętam. Jest oczywiście do tego instrukcja, ale kto by tam czytał instrukcję, prawda? Tutaj przez ten koreczek wpada, wpada jedyneczka do środka. Ten akurat jest nieprzezroczysty. Czy dobrze, czy źle? No, z jednej strony źle, bo nie wiadomo, ile tej, tej jedynki tam jest. Z drugiej strony dobrze, bo jak idziemy wylać, to nie widać, co tam jest w środku. A dwójeczka wpada do takiego oto pojemnika. On ma tutaj jeszcze taką pokryweczkę. Do takiego pojemnika wpada dwójka. W pojemniku znajduje się worek. Jest to worek kompostowalny i biodegradowalny. Ale dlaczego taki, to za chwilę. Dwójeczka tutaj, jedyneczka wpada tutaj. Nie wiem, po cholerę to zdrabniam, ale jakoś tak wyszło. Jedynka, dwójka i tak dalej. Słuchajcie, to <clears throat> opakowanie, no, opakowanie, tak, ten kibelek, to jest tak zwany format Eurobox. Ma dwadzieścia osiem centymetrów wysokości, trzydzieści szerokości i czterdzieści długości. Oczywiście jak na kibelek jest to dość niskie, dlatego że tamten nasz chemiczny ma czterdzieści jeden centymetrów wysokości. No i byłoby to zbyt niskie, żeby, żeby na tym wygodnie i komfortowo usiąść. Dlatego można do tego coś dołożyć. Dzięki temu, że kibelek jest w formacie Eurobox, można dokupić taką oto skrzynkę, również w formacie Eurobox. Stawiamy jedno na drugim i w tym momencie ta podstawka ma, ta skrzyneczka ma dwanaście centymetrów i mamy czterdzieści centymetrów wysokości kibelka, czyli idealnie. Ta podstawka ma jeszcze jedną zaletę. Można ją wykorzystać jako schowek na dodatkowe elementy. Tu mamy trociny. Zaraz powiem, do czego one służą. Taką buteleczkę i na przykład worki albo papier toaletowy. Zasada działania takiej toalety: Banalnie prosta. Tak jak powiedziałem, dwójeczka do jednej komory, jedyneczka do drugiej komory. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że wszelkie aromaty, które wydzielają się z kibelka, powstają po połączeniu jedynki z dwójką. Tutaj taką dwójeczkę i jedynkę mamy odseparowaną, dzięki czemu dwójka po prostu wysycha. Wysycha dlatego, że dosypujemy do tego takie oto trociny. Wsypujemy trociny do tego drugiego zbiornika na dwójkę. Trociny wyciągają wilgoć. Trociny, papier, który tam również wrzucamy, wyciągają wilgoć z dwójki. I potem taki woreczek zwijamy i wyrzucamy do śmieci. Jedynka również odseparowana, nie miesza się z dwójką. Możemy to wylać gdziekolwiek. Na niektórych kanałach pojawiają się również informacje, że warto do takiej jedynki dolać trochę wody, rozcieńczyć to i wtedy bezproblemowo już można wylać, ale z tego co wiem, można to bez rozcieńczania normalnie wylać gdzieś na trawę. No tak jak sikają zwierzęta, tak możemy my ten mocz rozlać. Ważne, żeby nie lać tego w jednym miejscu, żeby to troszeczkę jednak rozlać po powierzchni. Na innych kanałach pojawiają się również informacje, że dwójkę możemy w worku kompostowalnym bądź biodegradowalnym zakopać w lesie czy gdziekolwiek indziej. Tego nie byłbym taki pewien, dlatego że z tego co wiem, lasy państwowe nie dopuszczają do zakopywania żadnych śmieci w, na swoim terenie. Słuchajcie, tydzień temu wysłałem zapytanie do Lasów Państwowych, jak to tak naprawdę wygląda, czy można, czy nie można. Niestety do tej pory nie dostałem żadnej odpowiedzi. Jeżeli taką odpowiedź uzyskam, to oczywiście podzielę się z Wami. Ale tak jak mówiłem, woreczek do śmieci i problem z głowy. Jak często? Nie mam pojęcia. <laughs> Dlatego, że my jeszcze żeśmy tego nie używali. To jest, to jest toaleta, którą kupiliśmy dosłownie tydzień temu, więc nie mieliśmy jeszcze okazji tego używać. No podzielę się z Wami tą informacją, jak, na jak długo nam taka toaleta starcza. Generalnie pewnie im częściej, tym lepiej, z tym, że no, na pewno zaletą tego jest to, że można to zrobić wszędzie, w sensie do każdego śmietnika wylać gdziekolwiek i problem z głowy. Nie musimy szukać tutaj żadnych specjalistycznych odbiorów do, do, do naszych produktów, tak to nazwijmy. Nie trzeba szukać zrzutów, nie trzeba szukać tojtoja, chociaż do tojtoja oczywiście jedynkę też można wylać, czy do zwykłej ubikacji gdzieś na, nie wiem, na mopie, na stacji benzynowej, gdziekolwiek. Tutaj zaletą jest ten właśnie nieprzezroczysty zbiorniczek, z którym możemy iść do toalety na stacji benzynowej.
Trociny, tak jak powiedziałem, odbierają wilgoć z dwójki. Do czego służy ta butelka? Ona jest jeszcze pusta, ale po użyciu jedynki warto tutaj sobie zrobić taki roztwór na przykład kwasku cytrynowego bądź octu, chociaż niektórzy mówią, że ocet jest zbyt, ma zbyt ostry aromat i lepiej kwasek cytrynowy z jakimś detergentem, i po użyciu pojedynce lekko to spryskać i nie ma wtedy żadnych zapachów. Jak to będzie? Przetestujemy i na pewno się z Wami tą wiedzą podzielę. Jeżeli chodzi o worki, to tak jak mówiłem, ja mam tutaj worek kompostowalny, kupiony w Actionie za chyba bodajże trzy czterdzieści dziewięć czy coś takiego za taką rolkę, a więc cena no śmieszna. Butelka też trzy czterdzieści dziewięć, to nie pamiętam, chyba dwanaście czy piętnaście złotych. Skrzyneczka około trzydzieści złotych. Także za cenę około dwieście złotych mamy taką toaletę. Nie porównam jej niestety do Boxio czy do Trobolo Bila Box, dlatego że no nie mam tamtych toalet, nigdy ich nie widziałem, nie korzystałem z nich, ale powiem Wam jedno, jeżeli chodzi o jakość tego plastiku, to tutaj nie ma się do czego przyczepić. To jest naprawdę dobrej jakości, to nie jest jakieś giętkie, miękkie bardzo. Siadałem już na tym, na tym kibelku, bez problemu mnie utrzymuje. W ogóle nośność tego kibelka to jest sto dziesięć kilogramów, więc myślę, że tutaj e, przeciętny taki karawaningowiec <laughs> bez problemu e, na tym usiądzie. E, tak jak powiedziałem, nasza decyzja podyktowana była tym, że był problem z e, poszukiwaniem miejsca zrzutu do toalety chemicznej. Jak się to będzie nam sprawdzało, nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, kiedy będziemy mieli teraz następny wyjazd, bo troszkę mamy pracy różnorakiej i, i, i nie mamy za bardzo czasu na wyjazd, ale jeżeli to, jeśli to przetestujemy, to na pewno się z Wami tą wiedzą podzielę. Co do zalet i wad takiej toalety, trudno mi w zasadzie powiedzieć, dlatego że no, jeżeli chodzi o te markowe Trobolo czy Boxio, na pewno wyższa cena. E, tak jak powiedziałem, nie porównam jakości. Jeżeli chodzi o zalety takiej toalety, na pewno łatwość opróżniania tego. Na pewno no w naszym przypadku cena zakupu, tak, bo mówię sto, dwieście złotych powiedzmy z tym wszystkim, <clears throat> to jest ułamek ceny takiego Boxio. <clears throat> No i cóż, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Na pewno y, podzielę się z Wami naszymi y, uwagami z okresu użytkowania. Zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli chodzi o różnicę w użytkowaniu, poza oczywiście tym opróżnianiem i tak dalej, serwisem, to na pewno trzeba się będzie przyzwyczaić do siadania tutaj na tej, na tej toalecie. Na pewno trzeba będzie uważać, żeby nasze produkty się jednak rozdzieliły, a nie wpadły do jednego, <laughs> jednej, jednej komory. No ale cóż, jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten w kozie nie siedzi, prawda? Zaryzykowaliśmy, wszyscy sobie takie toalety chwalą. No cóż, zobaczymy, jak to będzie.